Tato! O, na chwilę!
Co jest, synek, co? Jezus Maria.
No, chciałem właśnie sobie pograć piłką w salonie, pożonglować, poćwiczyć trochę i... I o!
Mój, mój telewizorek. Moje dziecko. Mój jedyny przyjaciel. Boże.
Tato, to jest tylko taka grafika! Jaja sobie robię z ciebie, zobacz!
Ja ci się w twarz nie śmiałem, jak uwierzyłeś, że twój chomik uciekł do lasu założyć nową chomiczą rodzinę.
Tata, tata, co, co ty mówisz? Tu ktoś żyje w lesie dalej. On tam żyje, prawda?
Synek, to było piętnaście lat temu. Chomiki żyją trzy. Nic dziwnego, że masz pałę z matmy.
Ale ja wysłałem listy do Tuptusia, sam je zanosiłeś.
Szach. Mam cię. O, nie zauważyłam tego. No, brawo. Nareszcie godny przeciwnik.
Ło, było blisko, stary, ale spadło. Masz jeszcze jedno?
Hej!
O, hej, co ty tutaj robisz?
A, przyszłam wyrzucić śmieci. A, a ty?
Tak się składa, że, że ja też. A jakie masz?
E, wiesz co, zmieszane. Papier, plastik. A ty?
E, bio i całkiem, całkiem sporo szkła.
Wow, to musi być ciężko.
Wiesz, jest, ale powiem ci, że daję radę.
Mm. Wiesz co, może umówimy się jutro. Tu. No wiesz, na posortowanie śmieci.
Jej, Paula, bardzo chętnie. No wiesz, mój wujek pracuje w M P O. Przyniosę kolorowe worki.
Mm. Fajnie.
Synek, tak sobie pomyślałem.
No?
Skoro teraz siedzisz w domu, to może to dobry czas pogadać o tym i owym, no wiesz.
A, tata, ale ja już wszystko wiem.
Tak? Aha, to dobrze.
No tak, no.
Aha. A skąd, jeśli można wiedzieć?
Z internetu na przykład. Poza tym mama mi już mówiła co nieco.
Matka nic mi nie mówiła, że z tobą rozmawiała na ten temat.
A i z babcią jeszcze gadałem przez telefon. Ona naprawdę dużą wiedzę ma, tato.
Babcia?
No, tato, zdziwiłbyś się, jak ona ogarnia temat. Wszystko mi powiedziała, jak się zabezpieczyć i tego.
Co konkretnie babcia ci mówiła?
Różne rzeczy, tato, różne. Naprawdę. Żeby na przykład ręce myć, żeby oczu nie dotykać, żeby z domu w ogóle najlepiej nie wychodzić.
A, no, to dobrze, synek, że wszystko ogarniasz. No, to ja pójdę. Familiada leci. No, tak, ogarniasz.
Paulinko, a ty to tęsknisz czasem za Przemkiem?
No czasami, może trochę.
No, za takim waligórą.
Weź, przestań.
Prawda w oczy kole, księżniczko.
Jeszcze jeden taki tekst i przez tydzień będziesz jadł samą suchą karmę.
Co? Co?
Słyszałeś?
Córcia, co ty robisz? Wszystko w porządku?
Nie, nic, ja tylko rozmawiam z Waksiem.
Aha. Coś podobnego. Muszę o tym z Halinką porozmawiać. Dasz wiarę? Wchodzę, patrzę, a ona do psa gada. To niesłychane. Zwariowała chyba.